Halo, halo, witam serdecznie. Z tej strony Johny_ToJa, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie było jakiegoś odcinka. Dzisiaj ze mną jest Neo.
Witam.
Z nim to długo nie było odcinka, od czasu, chyba pamiętam, odcinka z ratowania świata. W dzisiejszym odcinku podejmiemy się wyzwania, żeby grać tylko broniami ze Star Wars. Czyli te całe blastery i miecze świetlne. O tych mieczach świetlnych opowiem więcej w dalszej części odcinka, bo te dodane miecze po ostatniej aktualizacji mają specjalne supermoce. Ale jakie? To wszystkiego dowiecie się w odcinku. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem tam na dole. Zostawcie też komentarz. No i co? Ja nie przedłużam. Lećmy do gierki. Okej, witamy w giereczce.
Wykonaj rozkaz 66.
Ja bym proponował może czytać.
Okej, to było dziwne. Napisów nie mam włączonych przy dialogach, więc to było... Nawet nie wiadomo co to, jakieś coś. Fuh. No słuchaj, będziemy musieli coś z ratowania nagrać, albo kolejny... O, też mam pomysł na drugi odcinek, też związany ze Star Wars. Że po prostu jaki kolor miecza trafimy, takim kolorem broni możemy grać. Halo? Neo? Ej, bot! Ty co jest? Ty, ten bot jest agresywny! Ty, agresywne boty. Jasny gwint, czemu te boty są agresywne? Kto je zaatakował? Kurczę, blaszka! Neo, Neo, czy ty ich zaatakowałeś?
Tak, nie, akurat nie.
No dobra, leczenie możemy łapać ze skrzynek.
Jeszcze
Ale innych broni nie. Aha.
fotki dał ci.
O, uważaj!
Ojej. Dobra.
Nice. Dobra, ziutek, giniesz.
Świetlików też nie bierzemy. Mamy tu ziomków.
Bierzemy trochę fioletowe spotki.
Neo przed sobą, tutaj gdzieś chyba miałem.
Zaczekaj, to ci jeszcze leczę cię.
On gdzieś mi tu chyba łaził. Okej, mamy ten. Mam te beczki. O kurczę, co się stało z moim pingiem, że on mi tak nagle urósł? Kurczę, dziwny ten ping. Dziwne, że podczas odcinka taki wysoki ping. Dobra, weźmy sobie amunicję, żeby nikt inny nie miał po prostu jej. Neo.
Typeczek.
Dobra, jadę.
Nie, ja sobie nie poradzę chyba. Tutaj ja ulepszę dobra.
Leży, leży, leży. O.
Wiesz, o dobra.
Zabiłem go. Dobra, mamy miecz. Mam miecz. W klasie niebieskiej.
Widzisz? Dobra.
Ale chociaż moim celem byłoby złapanie miecza w kolorze czerwonym.
Może, o jest! Trochę dalej, ale jest.
Gdzie jest?
Trochę dalej, tam gdzie jest mój znacznik niebieski.
To dlaczego mi go... O, jest! O kurde.
Tak.
Chyba nie dam rady pójść po niego.
Możesz.
Kurde, że też ulepszona skrzynia. Co bym z niej dostał? Tylko sprawdzimy. Och, gościu. Fioletowego SMG bym dostał. Mam nadzieję, że nikt nie zabierze mi tego mieczyka.
Ja go niestety nie mogę widzieć.
A no bo... O, mamy synoptyka, to dobra. 300 metrów. 300 metrów to nie jest dużo.
Bo jakoś 300 metrów to one się dopiero pojawiają na mapie. Jakby jak jesteś w pobliżu, tak.
Myślisz? Dobra. Dobra, i teraz najwyższa pora, żeby powiedzieć o tych supermocach tych mieczy. Bo jak wspomniałem na początku odcinka, że te miecze mają specjalne supermoce. Neo, który wziął miecz niebieski, ma supermoc przyciągania.
Niebieski.
Czyli po prostu przyciągasz ziomeczka do siebie. Na przykład... O właśnie, Neo mnie przyciągnął do siebie. Zielony ma supermoc w przeciwną stronę co niebieski, czyli odpychanie. A czerwony, który ja teraz biorę, ma według mnie najlepszą supermoc.
Czyli po prostu w sumie się przekonacie z biegiem czasu odcinka. Czy teraz pokazać?
Możesz pokazać teraz.
Dobra, dobra. O takie kamienie, no nie takie, ale po prostu wyciągasz z podziemi 5 jakichś obiektów. Najczęściej są to kamienie, ale na innych biomach jest chyba inaczej. I...
Zależy, co masz w pobliżu.
A, to też w sumie zależy, co mam w pobliżu.
Tak.
Dobra, weźmy te potki. O, i teraz kamienie. I leci tego 5 sztuk i każdy zadaje po 40. Więc na trybie z budowaniem, no ziomek po prostu zostaje odesłany do lobby po prostu. I oczywiście macie też double jumpa, który uchroni was przed fall damage'em, więc jak robicie skybase, możecie śmiało lecieć na maksymalną wysokość. Chociaż z tego co ja wiem, strefy teraz są bardzo dziwne. Normalnie jakby nie wiem, jakby to była, nie wiem, jakaś arenka, jakiś turniej, jakiś World Cup czy coś, że po prostu strefy chyba od siódmej strefy zaczynają się te dziwne strefy, że w sensie jest połowiczna strefa, jest ruszana strefa. No to jest według mnie trochę dziwne. No i oczywiście w którejś aktualizacji Epic Games ponownie po prostu znerfiło te cegły, a właściwie ilość maców z tych kamieni. Jak wcześniej przed aktualizacją rozbijałem sobie tą dużą cegłę, albo nawet taką średnią, to leciało z niej 90 po 100, a z tych największych to leciało nawet i po 120, a teraz raptem ledwie 40 leci. Weźmy leczenie, o apteczkę wezmę, dobra, mamy leczenie, może bym miał tego z działu obfitości, nie mam. Pies goń.
A to działo obfitości znerfili.
No tak, no niestety. Teraz jedno użycie odnawia się nie 15, a 20 sekund. Jest to masakrycznie dużo. Nieprzyjemna zmiana po prostu.
Szczerze powiem, dla mnie odcinek będzie udany, w ogóle challenge, gdy po prostu zajmiemy po prostu top 10. No, dla mnie wysokie miejsce się po prostu liczy, chociaż fajnie by było mieć wina. Tutaj ktoś się trochę rozsypał. Mam dwie apteczki. Mam dużo maców. Tutaj coś, jakieś konstrukcje, więc chyba ktoś tutaj się klepał. Mam nadzieję, że uda nam się wina zrobić. O, i tutaj jest kolejny tir?
O, tir, tir, tir. Tak, jedzie tir.
No to mógłbyś ziomka przyciągnąć jakoś.
To troszkę za daleko jest.
A no tak, bo zasięg jest 50 metrów maksymalny. Ty, a może wejdziemy tam na trzeciego?
Można.
Ty, oni się tam klepią! Ziomek będzie ich rozjeżdżać.
Chłopco spadł.
Uważaj.
Dawaj go.
Dobra. Pociętym. Dobrze, uwaga. Pociąłeś go do końca?
A czekaj, przytrzymasz mi go? Albo dobra. Ja mam te...
Wywal ten, wywal ten. Uważaj! Mamy ziomków. Tylko niestety nie wiem gdzie.
Jest i jeden na tyrolce jest.
Pociąłem bananka! Bananek pocięty.
Przytrzymasz mi go na plecach? Kurde. Bo ja mam takie zadanie właśnie z tym, co muszę trafiać heady. Jeszcze z tych Star Wars.
Ale to nie muszę ci go trzymać, po prostu.
Ale to tak to jest łatwiej też trafić, nie?
Ale to... Dobra. Dobra, jesteśmy blisko kolejnej strefy. Dobra, okej, mam full kewa. Ty chyba... Aha, to tylko bot.
No, typek kolejny.
Łej!
Dobrze.
Leży! Kurde, widzieliście to? Normalnie i za to lubię tę supermoc tego czerwonego miecza. Widzieliście, ziomek po prostu dostał na banie i... No i zginął. Gdzieś są kolejni Neo.
Tak, gdzieś tu za tą górką.
Fajnie by było trzasnąć. Fajnie by było ich trzasnąć. Dobra, double...
No, chyba musimy ich trzasnąć.
No, gdybyś ty ich przyciągnął i wtedy ja bym po prostu ich pociął.
Dostał! Leży.
O, czekaj. Dobra.
Trafiłeś?
Tak, trafiłem parę razy.
Kolejny.
Są tu kolejni. Dwójka aż.
37. Pocięty. Pociąłem.
Przyciągnę go.
Pocięty.
Dobra.
Ziomek po... Dzięki. Dobra. Ej, co jest? Ale ja po prostu... Ale te zadania się łatwo robi. Mamy top chyba 14, nie top 16. Bo nie ma gdzieś pełnych...
O!
Co tu mamy?
Zobacz. Mamy fajne rzeczy.
O! Dobra, fajnie. Ej, co jest?
Jeszcze kolejne.
Ty, co jest? Ile ja mam... Ile mamy leczenia? Ej, co jest? Ja mam full matsów praktycznie.
Jeszcze to możesz sobie wziąć. Jakieś inne, to, bo to dużo kewa tylko daje tutaj.
Dobra, dobra. Chrzanić to. Lecimy po fragi i lecimy po wina. Lecimy po wina. To jest nasz cel. Ziomki lecą na wyspę. I wiesz, jaki jest nasz cel, Neo? Dojazd.
O, typek. No.
Gdybyś go przyciągnął.
Spróbujemy.
No, on chyba będzie na wyspę leciał. Bo on chyba będzie leciał do swojego ziomka. Ej! Ziomek na wyspę poleciał!
Tak.
Ej, ej, tu mamy rifta!
Tak, tak, tak.
Tu mamy rifta. Lecimy. Lecimy, lecimy.
Dobra.
Dobra, okej.
Na dach może.
Okej. Ale.
O.
Dawaj, dawaj, tnij go!
A.
Tnij go.
Wyprzedził mnie.
Dobra. Ej, jest.
Pod nami jest jakiś.
No.
Tak, widzę go.
Dostał! Dostał! Nie żyje. Nie, no jak my tu...
O, to jest dużo złotego lutu.
Ej, Neo!
Jeszcze kolejny jest jeden. Masz może pojęcie, gdzie on jest? Tu gdzieś.
Na mnie.
A.
Neo, zabij go! Nice, nice.
Dobrze. Gdzie?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale chłop.
Ale chłop miał lód. Ale chłop miał lód. Ile chłop miał leczenia? Ty jaki ten? Jaki leczący? Ej, co jest? Ej, ziomek miał to! Ziomek miał to, miał to! Miał wszystko!
O.
No, no, uważaj, uważaj, bo gdzieś mamy ziomka. Chyba z heavy AWP. Bo słyszałem...
Masz jeden klucz? Nie, nie masz klucza.
Nie mam, nie mam, nie mam. Nie opłaca się otwierać tych sejfów, tego sejfu tutaj.
No tak, można sobie.
No, dla Matsu. Neo, uważaj. Neo, uważaj, bo gdzie?
Jest klucz.
Możemy przy sejfie trochę pokampić nawet. Dobra, jest strefa.
No i mamy strefkę. No, bądź gotowy na atak.
Dobrze.
Dobra, wyłączmy caps locka, bo mi się po prostu włączył przez przypadek. Dobra, mamy to. Ile leczenia! Nie no, nie no, jaki ja jestem walony, jaki jestem szalony ten. Leczący ziomek. No!
Uwaga!
No! Lejemy ich?
Nie wiem, trochę dużo ich.
No to launchpad i lecimy stąd. Ej, bot do wynajęcia gdzieś tu jest. Ej, Neo!
Może. O, tu jest.
Tutaj jest ziutek.
Jutek? Jutkowicz.
Ej! No co za ziomek? Gonimy ich? Neo, czy ty poszedłeś tam za nimi? Nie. Nie, chodź, chodź, uciekamy stąd. Uciekamy.
Muszę użyć rolki jeszcze. Dobra. Uciekamy stąd, nie ma co.
Uciekam, uciekam.
Tam jest... Tak.
Tam jest czterech typów. Kurde, kurde, co jest? Ty, ja mam praktycznie full matsa. Full matsa mam. Bot, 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 szybko, szybko bota wynajmij. Wynająłeś go?
Jest? Tak, jest.
Dobra, okej. Tutaj jakoś podbudowałem ten budynek. Okej, złoto, złoto se weźmiemy. Dobra, 15 osób zostało. Spróbujemy twina walnąć. A ty jest, które mamy miejsce 11. Ulala, no to trochę średnio. O, heavy AWP. Ale nie możemy heavy AWP wziąć. Dobra, klucznika mam. Zabierzemy se klucze. Bot chce się sam wysadzić.
Co jest?
Nie, nie, to ziomek!
Chyba tak.
Jak go trzaśniemy normalnie. Ty oni...
Tu są blisko typy.
No wiem. Riftem, riftem.
A, idzie tu jeden.
To...
Widzisz to? Biegnie? O, dostał dwa razy.
Za skałę się. Neo, uważaj! Neo, uważaj, bo ziutek chyba na nas ląduje.
Nie ma szans.
A no tak, bo mamy miecze i mamy bota jeszcze. Dobra, chodź, chodź.
Typek, wiesz co, na tym, na motorku.
Na krosiku?
Tak. Jest.
Neo, dwóch tu.
Dwóch tutaj.
I jeden leży! Jednego powaliłem!
No. Jeszcze jeden tu jest.
Pocięci! Pocięci. Neo, jak my tu walimy wina, co nie?
Tak.
Łej!
Może.
Ty kolejny! Leży, leży, leży!
Mnie też jeden.
Neo, ewakuujemy się stąd. Bo to...
Jeden typa mam tu. Tutaj jest.
Ty nie padł?
Tu jest jeden.
Aha. Kurde, ty.
Dobrze!
Kurde, kurde, trzeba będzie szybko się uleczyć. Trzeba będzie szybko się uleczyć. Bo strefa dość dużo bije. Neo, masz jakieś leczenie?
Tak. Ten soczek. Dobra, uciekamy. Tam była ta co podpala, snajperka.
Ale nie możemy wziąć tej snajperki. Uff. Ej, rifta mamy, Neo! Neo, mamy rifta.
Dobra.
Tutaj jest przy mnie rift. Szybko musimy uciekać z tej burzy.
O kurde, już po 5 bije.
Ja chyba zdążę wylecieć. 47, 42, 37. Nie, ja nie mogę paść w zonie. Jak padnę w strefie... No nie, no chyba padamy w burzy, co nie?
Chyba tak. Kurde.
Nie! Mogliśmy szybciej uciekać. Dobra. No dobra, może być czwarte miejsce. Może być czwarte miejsce, chociaż, ale może by ktoś nas by dojechał prędzej czy później, ale... Dobra, czwarte miejsce. No może być. Może być czwarte miejsce.
No może być. Bo przez to nas typy zatrzymali trochę.
No, gdybyś ty nie padł. Ja nie mogę. Kurde, mogłem drugiego wypić. Mogłem drugi soczek wypić. W międzyczasie, przed wskoczeniem do rifta. No i wtedy może byśmy to przeżyli. Dobra. Gierka, myślę, że udana. Nie udało się zrobić wina, ale z czwartego miejsca też można być zadowolonym. Chociaż naprawdę win był w zasięgu ręki, no ale no cóż. Dobra, to by było tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem i komentarz.
No i co? Ze mną był Neo, bardzo tobie dziękuję, że wpadłeś.
No spoko.
No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia albo na kolejnym odcinku, albo na live'ie. Trzymajcie się, cześć.